Witam na kanale Sprawdź Brykę. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Czy stać Cię na utrzymanie będziemy przedstawiać pojazd Renault Clio cztery z silnikiem jeden dwa. Zapraszam Was na odcinek. Moi drodzy, tak jak wspomniałem, dzisiaj mamy Renault Clio cztery z silnikiem jeden dwa, siedemdziesiąt pięć koni. Auto możecie nabyć w cenie od trzydziestu do czterdziestu tysięcy. Jest to bardzo fajny, ekonomiczny pojazd miejski. Także polecam, jeśli chodzi o miasto. Bardzo też fajny pojazd dla kobiet. Dla mężczyzn myślę też, ale, ale bardziej dla kobiet. Jeśli chodzi o koszty utrzymania, oprócz samej ceny zakupu, no koszty utrzymania nie są naprawdę drogie tego auta. Silnik jest czterocylindrowy, mamy cztery świece. Koszt świec to jest około powiedzmy trzydziestu złotych za sztukę. Także rachunek jest prosty, trzy razy cztery, sto dwadzieścia złotych za komplet świec. Filtry w koszcie trzydziestu do czterdziestu złotych, także mamy filtr powietrza, filtr oleju, bańka oleju, to już w zależności od tego, jaki lejecie, od najtańszych, y, jakichś tam pięciolitrówek do jakichś droższych. Y, także można powiedzieć, że sam olej to jest, no niech będzie od takiej średniej klasy oleju jakiś tam stu złotych, stu paru złotych do, do dwustu paru złotych. To już mówię w zależności od tego, kto jakie ma potrzeby. Natomiast pozostałe, pozostałe elementy, auto jest na szesnastocalowych kołach, więc utrzymanie go pod względem opon, czy to letnich, czy zimowych, też w zależności od tego, jak wchodzimy. Jeżeli w jakiegoś Chińczyka, to mamy oponę za sztukę od stu paru złotych nową, poprzez jakieś droższe, powiedzmy, że możemy tutaj przyjąć trzysta złotych średnio jakąś oponę już markową. trzy razy cztery, wiadomo, dwanaście, tysiąc dwieście złotych. Macie za tysiąc dwieście złotych jeden komplet opon, czyli letnie klocki hamulcowe, tarcze. Jest to koszt około, powiedzmy, nie będę tutaj podawał cen z, z wymianą, podam ceny bez wymiany, bo, bo nie wiem jak, jak to w zależności od tego, na jakim warsztacie robicie, czy sami w domu sobie to zrobicie, czy, czy ktoś Wam to zrobi, w zależności już od warsztatu, od mechanika, czy, czy autoryzowany serwis. Te ceny są, jak wiecie, różne. Natomiast same, sam komplet klocków na przód to jest około osiemdziesiąt złotych.
Z tyłu mamy tutaj akurat bęben, więc mamy okładziny. Też koszt około osiemdziesięciu złotych za, za okładziny. Z przodu tarcza, cena za komplet tarcz około trzystu złotych. Z tyłu bębny, też jest to cena powiedzmy około od dwustu do trzystu złotych, więc tak naprawdę jak widzicie, koszty utrzymania tego pojazdu nie są, nie są naprawdę jakieś tragiczne. Auto jest naprawdę pojemne na miasto, jest, jest bardzo przydatne gdzieś na zakupy, na parkingi, fajnie można się w nim bić, nie jest, nie jest jakoś też bardzo duże, ale jest, jest pojemne, co zaraz zademonstruję, jak wygląda bagażnik czy, czy tył, jak ogólnie to auto się prezentuje w środku. No i co, pokażemy jeszcze, jak wygląda też jednostka, czyli silnik, jak to auto jest zbudowane, parę słów też o tym. Także zapraszam teraz do oględzin. Moi drodzy, wchodzimy teraz do środka. Jesteśmy w Renault Clio cztery. Jest to wersja Limited. Dzięki tej wersji pojazd jest troszkę lepiej wyposażony. Ma skórzaną kierownicę, funkcyjną kierownicę, jak widzicie. Ma tempomat, ma ogranicznik prędkości, ma też system nagłośnienia Bass Reflex, także jest też bardzo, bardzo fajnie wyposażony pod tym względem. Tutaj mamy komputer, mamy radio, jak widzicie opcję Eco Driving, gdzie pokazuje nam, jakie tam jest spalanie, jakie są, czy jest jazda ekonomiczna, czy nieekonomiczna, takie jakieś tam dodatki. Mamy radio, multimedia, nawigacja oczywiście, ustawienia, no i możemy sobie sparować telefon, czyli mamy zestaw głośno mówiący, mamy ładowanie. Pojazd wyposażony jest też w klimatyzację, także nie jest źle, powiedziałbym tak, nie jest źle, tak jak mówię, na miasto jest wystarczająco. Liczniki bardzo fajnie rozwiązane. Ten pojazd ma akurat, jak widzicie, osiemdziesiąt cztery tysiące przebiegu, także jest bardzo fajnie utrzymany. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą i wykończenia, no plastikologia, no plastikologia, ale to już, jak wiecie, no niestety w autach droższych, powiedziałbym klasy premium, takie rzeczy też występują. Także tutaj no nic dziwnego, ale ten plastik jest twardy, no, można powiedzieć, no jest trochę, trochę chamskie to wykończenie. Natomiast tutaj boczek, podłokietnik jest miękki.
E, tutaj deska rozdzielcza też jest, to jest miękkie, natomiast tam dalej jest plastikologia, słupek twardy. E, także standard, powiedziałbym standard. Auto wyposażone jest w poduszki dla pasażera, dla kierowcy. E, także mamy tutaj jakiś, jakiś też już standard. Podsufitówka biała. Także auto jest bardzo też, mówię, no, jak na swoją klasę jest bardzo fajnie wyposażone, jak na autko miejskie, które będziemy używać na mieście. Spokojnie to, to, to auto mogę polecić. Natomiast jeśli chodzi o kwestię dalszych tras, miałem okazję tym autem się przejechać, więc jedzie się też fajnie. Powiedzmy trasa tam około stu do dwustu kilometrów też nie sprawia problemu, jest w miarę wygodnie, także mogę tutaj z czystym, z czystym sumieniem ten pojazd polecić. Teraz pokażę Wam, jak wygląda ten pojazd z tyłu. Zobaczcie, że jest tu naprawdę bardzo dużo miejsca. Śmiało, śmiało cztery osoby tutaj, pięć. Pięć już może troszkę będzie za ciasnawo, ale cztery naprawdę wygodnie sobie tu podróżują. No i teraz przemieszczamy się do bagażnika. Bagażnik, tak jak mówiłem, naprawdę też bardzo pojemny jak na auto miejskie. Możecie sporo tu zapakować. No, mam jakieś podstawowe rzeczy oczywiście do auta, do mycia, e, używane przez użytkownika tego pojazdu. Natomiast jeśli byście chcieli gdzieś wyjeżdżać dalej, wrzucić walichę jakąś jedną dużą, dwie duże, spokojnie tu wejdzie. Siedzenie też jest tylne rozkładane, także to siedzenie możecie śmiało sobie złożyć i tą przestrzeń bagażową zwiększyć. Idziemy dalej do przodu. Także nakręcimy sobie jednostkę tego pojazdu. Pokażę Wam, jak ten pojazd wygląda pod maską. Zapraszam pod maskę. Moi drodzy, jesteśmy teraz pod maską. Widzimy tutaj jednostkę Renault o pojemności jeden dwa, cztery cylindry, wyposażoną w klimatyzację. Cóż więcej tu można powiedzieć? No tak jak wspominałem, utrzymanie i koszty utrzymania tego pojazdu naprawdę nie są duże. No mogę wspomnieć też jeszcze o wymianie jakiegoś tam płynu hamulcowego, płynu chłodniczego, ale to jest tak jak w każdym aucie. E, wiadomo, w zależności od tego, jaki płyn nalejecie i jeśli chodzi o ilość tego płynu, raczej to płyn hamulcowy jest podobny we wszystkich autach. No tam e, kupi się butelkę litrową, no to nie patrzymy, czy lejemy tam pół litra, czy zero przecinek siedem litra, czy zero przecinek sześć, i tak musimy zapłacić za butelkę litrową, więc tak naprawdę te koszty można powiedzieć, że są wszędzie takie same. Jeśli chodzi o płyn chłodniczy, też piątka tutaj płynu chłodniczego nam spokojnie powinna wystarczyć. Akumulator mamy jeszcze oryginalny Renault.
Jak widzicie, także przestrzeń jest bardzo duża. Pojazd ten występował też w modelu Clio R S dwieście, który już był zupełnie innym, innym pojazdem, inny rodzaj zawieszenia, inna moc, ale to o tym może na przyszłość, jak będziemy taki pojazd pokazywać i opowiadać o kosztach jego eksploatacji i użytkowania. Natomiast w chwili obecnej, tak jak, jak mogę powiedzieć, jeśli chodzi o kwestię użytkowania tego pojazdu w mieście, no jest to pojazd naprawdę bardzo fajny na miasto, ekonomiczny. Spalanie waha się tu na mieście naprawdę tak, jak się to, to auto już gdzieś tam dogina w granicach ośmiu do dziewięciu litrów na mieście, tak, na mieście. W trasie potrafi zejść naprawdę do niskiego spalania pięć sześć litrów, w zależności od tego, jak, jak tam też jedziemy, jaką prędkością, ale to, to są naprawdę fajne, fajne parametry pojazdu. No, pojazd jest ekonomiczny, natomiast no, nie jest to demon prędkości i jak wiecie, no, z siedemdziesięciu pięciu koni, pojemność jeden dwa, nie wiadomo, czego tam nie wyciśniecie. Natomiast no, do, do przemieszczania się jest to naprawdę bardzo fajny pojazd i mogę go polecić. Moi drodzy, reasumując, czy poleciłbym ten pojazd jako pojazd yy, tani w utrzymaniu? Myślę, że spokojnie. Jest to pojazd z dwa tysiące osiemnastego roku, także w miarę świeży, sześcioletni pojazd. Tak jak mówiłem, jego, jego cena waha się na rynku od trzydziestu do czterdziestu tysięcy. Mniej więcej w takim stanie, jak tu widzicie, bo, bo stany są różne. Są stany z większymi możliwościami i mniejszymi. Ale akurat ten stan pokazuje, że jest to auto naprawdę yy, przyzwoite, więc na pewno poleciłbym go do miasta, poleciłbym go na jakieś yy, takie bliższe trasy wyjazdowe, dlatego że no, kwestia też wygody, no i kwestia pewnie też zasobności, kto może na co sobie pozwolić, ale mówię, dwieście kilometrów spokojnie, naprawdę nie ma, nie ma problemu, żeby sobie podróżować prędkością autostradową, czy też między miastami. Także śmiało bym ten pojazd polecił. Koszty utrzymania niewielkie. Także zachęcam, jeżeli ktoś szuka sobie takiego pojazdu, bądź dla swojej małżonki, dziewczyny, czy w ogóle dla kobiety, naprawdę fajne auto. A przy okazji można samemu też sobie gdzieś tam podebrać to auto i, i, i pojeździć. Dla bardziej zaawansowanych użytkowników polecam Renault Clio R S dwieście. To już zupełnie inna bajka, ale zachęcam. Także moi drodzy, w tym odcinku to tyle. Zostawcie mi jakiegoś tam lajka, zostawcie jakiegoś suba, zostawcie łapkę w górę. Będę Wam za to wdzięczny. No i co? I spotykamy się w następnym odcinku. Czy stać Cię na utrzymanie? Dzięki, trzymajcie się, cześć.